Z tej strony Kuba, a się pokażę wam moje karty Goal Machine z kolekcji Russia 2018. Zaczynamy. Pierwsza karta. Adam Szalai z Węgier. Tak wygląda. Tutaj macie chyba w którym miejscu gra. Macie jego statystyki. 85, 217, 68 i 54. Tutaj macie numer karty 5. Z tyłu tak wygląda. Następna karta. Następna karta to Ciro Immobile z Włoch. Tak wygląda. Z tyłu tak. Kodzika wam pokażę. Ja się w to nie bawię, ale możecie zobaczyć sobie. Tutaj też wam pokażę koda, bo wam nie pokażę koda. O, taki kod. Następna karta. Z Finlandii Joel Pohjanpalo. Z Finlandii Goal Machine. Tak wygląda. Widzisz? To jest kod. Z tyłu tak. Tutaj macie jeszcze, na jakiej pozycji gra. Obrońca i tak dalej. A tutaj macie napisane. Gdzie tu macie napisane? Czekaj. Czekajcie. Nie wiem, gdzie to. O, tu jest. Widzicie? Tu jest napisane, na jakiej pozycji gra. Tak więc dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia. Do następnych filmików. Cześć!